Cześć! Tu Aneta ze ScrapTherapy. Um, przychodzę do Was dzisiaj z albumem pudełkowym, który zrobiłam według tutoriala, który niedawno pojawił się, tutoriala Kasi z Scrapkate. Nie wiem, jest bardzo u nas dzisiaj deszczowo, bardzo pochmurno i w ogóle bardzo ciemno, więc doświet- doświetlam się troszeczkę tutaj lampką. Mam nadzieję, że będziecie w stanie wszystko zobaczyć. No to do rzeczy. <clears throat> Aha, jeszcze powiem tak, album jest właściwie wykończony, nie ma w nim jeszcze tagów i mat. Nie jestem do końca jeszcze zdecydowana, w jakiej formie ja je chcę, bo pomysł, który miałam pierwotnie, nie do końca mi się e, chyba uda, więc jakby jestem jeszcze cały czas gdzieś tam myślę, jak, jakby to rozwiązać. Um, więc album, ja generalnie nie lubię robić albumów bardzo małych. Dla mnie piętnaście na piętnaście to jest taki naprawdę mal, mał, najmniejszy chyba z możliwych formatów e, dla mnie, ponieważ e, ja lubię papiery, na których są zdobienia, są jakieś elementy i tak naprawdę na takich małych e, formatach to no, jeżeli użyjemy takiego papieru, no to już nie mieści nam się zdjęcie, a jeżeli damy zdjęcie, no to zasłaniamy tak naprawdę cały, cały ten element, który, o który mi chodzi. Więc e, wolę jednak większe formaty. E, ale postanowiłam pierwszy e, ten albumik zrobić według e, wymiarów Kasi, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Poza tym stwierdziłam, jeżeli nie wyjdzie, to tylko mniej zużyję materiału, stracę i w ogóle, więc jakby ekonomiczny aspekt jeszcze też się włączył w to. No i tak, pokażę Wam, jakiej użyłam kolekcji papierów. Jest to taka kolekcja, są to papiery piętnaście na trzydzieści z brokatem. One są wszystkie, mają takie elementy brokatowe. Jeszcze trochę tego zostało mi, nie za dużo, ale coś, coś tam jeszcze mam, także... Um, <clears throat> I tak, na okładce mam trzy kwiatuszki. Kwiatuszki są, dostałam je od Ewy w paczce. To są papierowe kwiatki, z, tu w środku mają drewniane koraliki, a tutaj coś, co wygląda jak ciasteczko, także są bardzo słodkie. Tutaj mam napis album, który wycięłam z wykrojnika, który dostałam od Kasi Stoncel. Dziękuję, Kasiu, to było moje w ogóle marzenie, żeby ten wykrojnik dostać. Niestety w Holandii nie ma szans, żeby go dostać. Baza jest czarna.
I teraz mogę Wam powiedzieć od razu, że z całej kolekcji tych papierów, które używałam, po prostu to jest mój ulubiony, co zresztą zobaczycie, bo powtarza się ten papier wszędzie w tym albumie. Eee, no to otwieramy. Tak myślę. Mam nadzieję, że się zmieszczę w kadrze. Stanę sobie, żeby zobaczyć, czy, czy się zmieściłam. No tak średnio. Więc tak, <clears throat> tutaj właśnie ten mój ulubiony papier. I ja tutaj nie ozdobiłam nic. Stwierdziłam, że zostawiam to. Można tu nakleić sobie zdjęcie, można sobie tutaj coś, nie wiem, opisać. Postanowiłam, że, że nie będę z tym nic robiła. Kolejna, kolejna strona to jest, słuchajcie, tylko kieszeń. Tutaj, aha, no tak. Tutaj mam wycięty, to jest z tych takich książeczek z tagami, gdzie można po prostu je tylko wyciągnąć. Napis Just for You. Oczywiście myślę, że już widzicie, ta kolorystyka jest taka czarno-biało-różowa. Ja nienawidzę różowego. Więc jakby osoby, które mnie znają, pewnie się zdziwią, że ja z taką kolorystyką do Was przychodzę. Wiecie co, szukam czegoś i tak próbuję zrobić to niepostrzeżenie, ale się nie udaje. Więc będę musiała i tak... E, momencik, momencik. Mm. No słuchajcie. Kurczę, no. No dobra, nieważne. Chciałam sobie znaleźć coś, czym będę mogła Wam pokazać um, kieszonki i w ogóle, ale niestety e, <laughs> nie jest to takie proste, jak myślałam. Um, dobra. Tu mam kartkę, ona jest za duża, ale będzie. Czyli tak, tu mamy kieszeń i ten element Just for You. I teraz e, każda strona ma kieszonkę. <clears throat> I mój pomysł był taki, że zamiast zwykłych mat, które po prostu będą w środku, e, zrobię takie maty. Czyli e, mata połączona z klapką. I oczywiście tutaj mata jest w środku, a przy okazji mamy jeszcze um, klapkę. Niestety problem polega na tym, że zastanawiam się, czy jestem w stanie jeszcze z tego, co mi zostało, z tych papierów, które mi zostały, tak okleić te klapki, żeby one fajnie zgrały się z tymi stronami, które tutaj mam.
E, zostało mi już tylko parę kartek i to akurat wzory, które oczywiście najmniej mi się podobały, więc nie jestem pewna, czy mi się to uda. E, dlatego jeszcze się na razie wstrzymuję, nie wiem za bardzo, jak to rozwiążę, czy ja to e, zostawię takie maty, czy może z, inną, z innej kolekcji je okleję, zobaczę jeszcze. Także na razie jest to sprawa e, jeszcze otwarta, także to zostawiam. Kolejna strona jest dość prosta. Zauważycie, jest, są chyba trzy razy użyte dziewczynki ze Scrapberry's. Bardzo mi się one spodobały. Uważam, że nadają troszeczkę koloru temu albumowi, bo on był taki bardzo, mówię właśnie, czarno-biało-różowy. One są pokolorowane i, i jakby dodają troszeczkę, wydaje mi się, uroku, albo psują, jak to, jak to woli, nie wiem, ja tak, tak miałam też takie mieszane uczucia na początku, ale stwierdziłam, dobra, niech będą. E, tutaj jest e, kieszeń, można sobie wsunąć zdjęcie. E, ten e, tutaj, e, ta, ta dziewczynka jest na, na białym papierze, wytuszowana różowym e, tuszem. Następna e, strona to jest e, belly band, na którym nakleiłam taki trójwymiarowy element, taka gazeta różowa i, i taki guziczek. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć. On jest taki trójwymiarowy. Kolejna strona, o, tu mam taga, mogę sobie z niego skorzystać. Tutaj mam kieszeń boczną i tak to zostawię po prostu. Następna strona to jest, są podwójne kieszenie. Ta jest taka naprawdę duża, na te duże tagi nawet wręcz troszeczkę za duża, bo całe mi się chowają, więc pewnie tu będzie mata. Tutaj jest mniejsza. Tutaj nakleiłam element, który dostałam od, o ile się nie mylę, Marty Rupik. Bardzo mi się ten, ten wykrojnik podoba, użyłam go dwa razy w tym albumie. Już raz go używałam w innym, także wszystkie, które Marta mi wysłała, niestety zużyłam. Nakleiłam tutaj też kryształki, cztery, i tutaj też takie mal-, po dwa malutkie kryształki. To jest środek albumu. I wygląda to tak, że tutaj mamy ten mój ulubiony <laughs> papier, który mi się tak strasznie spodobał. Mamy belly band poziomy i tutaj takie, taki element, żeby, żeby nam nie wypadały maty lub, lub tagi, lub zdjęcia. Na tym belly bandzie nakleiłam um, kwiatuszki, które zrobiłam dziurkaczem z takiego papieru i na każdym nakleiłam półperełkę, taką dosyć sporą.
Druga strona to jest też, użyłam tych samych papierów. Tutaj mamy te takie kwiatu, no ala kwiatuszki, to z wykrojnikiem wycięte na zmianę różowy i ten czarny z, z tymi kółkami. One są tak po, do połowy tylko podklejone, żeby tworzyły przy okazji dwie kieszenie, jedną większą i jedną mniejszą. Tutaj na środku nakleiłam element tekturkowy i na środku półperełkę. Tak jak mówiłam, każda strona ma jeszcze miejsce tutaj na kieszeń, na matę, także już tego nie będę pokazywać. Kolejną stroną mamy, to jest kieszeń. Kieszeń jest dość głęboka. Tutaj nakleiłam taki, taką etykietkę The Little Things, na której są dwie takie, ba-, dwa takie bardzo, bardzo błyszczące kryształki. I te kryształki są też naklejone tutaj wzdłuż tej górnej, tej górnej, nie wiem, czy to widać. Zobacz, muszę sobie wstać, żeby zobaczyć, czy... O. One są takie bardzo, bardzo błyszczące. To, nie, to jest podklejone. <clears throat> Kolejna strona. Nie wiem, czy nie wychodzę z kadru. Udało się. Kolejna strona <clears throat> to, są, to jest strona z dwoma klapkami. Nakleiłam tutaj tylko taką różową kokardkę, który kolor różowy mi się bardzo zgrał z, z tłem. No i tutaj tylko mamy dwie klapeczki. Na magnes zamykana ta, ta klapka, czyli przytrzymuje też tą dolną. <clears throat> Kolejna strona to znowu mamy dziewczynkę ze Scrapberry's. Jest ona naklejona na książeczce, która trzyma się tutaj na magnes. I to jest taka mini książeczka. Um, można na nie nakleić cztery zdjęcia. Kolejna strona jest bardzo prosta. Podkleiłam tutaj tylko etykietę, zostawiłam miejsce na napis i można sobie tutaj wsunąć zdjęcie lub zdjęcia lub nie wiem, coś na, tutaj oczywiście coś napisać i, i z tyłu można wsunąć zdjęcia. Kolejna strona to jest znowu Belly Band i znowu dziewczynka ze Scrapberry's pokolorowana.
I ostatnia e, strona, czyli już ta okładkowa, e, to jest książeczka i znowu z, ten sam element, który dostałam od Marty, po prostu zakochałam się w nim, naprawdę prześliczny. E, nakleiłam tutaj cztery takie bardzo e, malutkie, różowe półperełki. E, I tutaj znowu oczywiście powtarza się motyw, papier z <laughs> motywem moim ulubionym. Naprawdę zakochałam się w tym, w tym papierze. I to jest książeczka. To jest książeczka dosyć gruba. Słuchajcie, ona jest zamykana na magnes, ale ja już wiem, że w momencie, kiedy ktoś wklei zdjęcie, to ten magnes trzymać nie będzie. No ale trudno. Myślę, że nie jest to jakiś taki wielki problem, bo ona jest na samym dole, więc jakby tak czy siak ona się otwierać nie będzie. I tutaj zostawiłam to już bez żadnych zdobień. To jest taki papier bardzo, bardzo mi się podoba, różowy, z takimi białymi, jakby wyembosowanymi, świecącymi brokatem, takimi liniami. Bardzo, bardzo, w ogóle bardzo mi się spodobały te papiery. Ja je mam już dosyć długo i powiem Wam szczerze, że jakoś tak nie zabierałam się za pracę z nimi, a żałuję, bo się okazało, że bardzo fajny efekt, uważam, z, nim, z nich wyszedł. Chociaż mimo tego, że nie lubię różowego. Także wydaje mi się, że w tym zestawieniu z czarnym i z białym ten róż się, powiedzmy, jest do zaakceptowania <laughs> przeze mnie. Um, no i tyle. I to była próba e, jakby e, albumu pudełkowego według e, tutoriala Kasi e, z Scrapkate. E, powiem szczerze, jak Kasia pokazywała tego boksa, stwierdziłam, to nie dla mnie. Ja jakoś tak w te exploding boxy i te wszystkie rzeczy się nie, nie bawię. Nie wiem, dla mnie to jest zbyt skomplikowane i za dużo pracy. Ja chyba jednak wolę albumy. E, natomiast kiedy zobaczyłam tutorial, stwierdziłam, że tak naprawdę to wydaje się tak banalnie proste, że wręcz zaczęłam to robić, żeby udowodnić sobie, że to jest trudniejsze niż się <laughs> wydaje na filmie. No ale jak widać, yy, udało się. Yy, no jednak jest proste. <laughs> Także i powiem szczerze, Hidden Hinge robiłam metodą Kasi tym razem, nie tą moją łatwiejszą, którą sobie tam wypatrzyłam gdzie, gdzie indziej. I nawet mi wyszło, to może dzięki temu, że już mam teraz tą dużą pikownicę i jakoś tak to szybko, sprawnie mi poszło. Także no jestem generalnie pod wrażeniem, jak to szybko, gładko i, i w miarę prosto mi poszła ta praca nad tym albumem.
E, album, e, nie wiem, co ja z nim zrobię. Na razie po prostu, jak już mówiłam ostatnio, mój album gorczuskowy też i, i ten bardziej robię ze względu na to, żeby po prostu nauczyć się nowych technik i gdzieś tam e, popróbować nowych rzeczy. Dzisiaj się śmiałam z Kasią Stoncel, że odkąd kupiłam sobie Cincha, e, robię albumy e, Hidden Hinge, <laughs> co jest po prostu, nie wiem, czy to jest jakiś zbieg okoliczności, czy, czy co, bo wcześniej jakby robiłam zawsze na kółkach i musiałam się męczyć, żeby to jakoś tymi kółkami połączyć, bo nie miałam tego cincha. Odkąd go mam, no to niestety to tak jakoś wychodzi, że ciągle robię hidden hinge. Um, także to jest trochę śmieszne. No ale dobra, ja kończę, nie będę już przedłużać. Um, Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to kciuki w dół, w górę, kciuki w dół, w dół. Lepiej nie, niechętnie, ale jeżeli tak uważacie, no to trudno, przyjmę to na klatę. Więc jeżeli Wam się podoba, to kciuki w górę, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!